No cześć lwiątka. Kochani, robimy wasze czytanko lutowe. Zobaczymy, co tam słychać w miłości, w pracy. No, takie sprinciarskie. No, sprinciarskie w tym miesiącu. Zobaczymy, co tam. Sobie zrobię podział, kochani, najpierw zrobimy na miłość, zrobię sobie podział na związki i na singli, oczywiście ma się rozumieć. No dobrze. Lew, luty 2021. Miłość, związki, No dobrze. Co dalej? Związki i relacje. Miśki, nie rozumiem tego w ogóle. No chłopaki to są do zabicia, ale to chłopaki zawsze są do zabicia. A dziewczyny? Co to chłopisko tu wyprawia? Jest niesamowite. Boże! Co to w ogóle ma być? A zobaczmy, jaka jest wasza rada. Jeszcze jedną wezmę radę. Kochani, zrobimy jeszcze sobie rozłożę sobie singli i już będziemy rozmawiać. No dziwne to wszystko. Dziwne, dziwne. Wszystko dobrze, gdyby nie to, że ja nie wiem, co znaczą wasze rady. No ale dobra, teraz już wiem. Lwiątka, kurde, nie zaczyna się coś, nie ma nowego życia. Nie ma nowego początku, nie ma nowego związku, związek się nie odnawia, czekacie na coś, nie dzieje się, jesteście w związku, który nie ma przyszłości albo w którym nie chcecie być i nie zaczynacie nowego życia. Co by to nie było. Jest pokazane, że ktoś za czymś, może nie, że tęskni, tylko ojejku, nie, że marzy, jakie słowo chcę powiedzieć, ktoś uważa, że to jeszcze może się stać. O, tak bym powiedziała. Czyli ktoś ma coś takiego, ale może gdybym zrobił coś tam, to może wtedy, a może takie coś się, ale może nie powinnam, nie powinienem tego odpuszczać.
No zaskoczę was. Nie powinniście tego odpuszczać. Ale co to za rada? Czy ja bym się z tą radą zgodziła, gdybyście mnie zapytali tylko jako psychologa, to bym tak się zastanawiała, co ja wam tu doradzam, ale karty kartami. Ja wam muszę mówić, jakie mam karty. Karty wiedzą lepiej niż ja, dlatego ja wam mówię, jakie są karty. W związkach stałych, jeżeli byłoby coś takiego, że chcecie zacząć nowe życie bez tej osoby, a nie zaczynacie, to macie cały czas poczucie straty czasu. Tak jakby czas płynął, wy jesteście z roku na rok coraz starsi, a nie zaczynacie tego nowego życia. Coś tu się nie dzieje. I przegapione, a być może ktoś chciałby w ciążę zajść i też liczy te lata, że już te lata płyną, a tu cały czas nie ma dziecka. To być może, nie musi być. Kochani, posłuchajcie. To, co się tu wydarza, to musi być trójkąt, a jeżeli nie jest, to jest to bardzo dziwna osoba. Dlaczego? Dlatego, że my mamy pokazaną wielką miłość. Bratnie dusze, nie wiadomo co. Ale ktoś nie podejmuje decyzji i ktoś chce być singlem, albo nie podejmuje decyzji o uwolnieniu się z czegoś innego, albo wy jesteście oboje wolni i ktoś chce pozostać singlem, ale was kocha. Ja nie wiem w ogóle, jak ja to mam rozumieć, natomiast rada jest taka, nie poddawaj się. Walcz o to. Poczekaj, no teraz jest kiepsko, ale może w przyszłości będzie... Nie powiedziałabym wam czegoś takiego, jakbyście mnie zapytali, czy macie walczyć o coś takiego, bo ktoś chce być singlem, nie podejmuje decyzji, ale wow, wielka miłość. Tylko bym powiedziała, się będziecie szczypać. No ale karty mówią, walcz o to, walcz o tą miłość, o tą dwójkę kielichów, walcz, bo to jest wielka miłość. Nie wiem, kochani, wy weźcie to na rozum, naprawdę, bo ja wam mogę powiedzieć, jakie mam karty, ale ja wam nie bardzo mnie to tak się widzi, że powinniście na coś takiego czekać. No chyba, że wy wiecie, co to jest i wiecie, że jest szansa. Być może macie do czynienia z osobą, która wychodzi z jakiegoś małżeństwa i karty wiedzą, że ta osoba wyjdzie z tego małżeństwa. I wtedy będziecie mogli być z tą osobą w tej dwójce kielichów, w tej wielkiej miłości. Być może tak jest. I dlatego te karty mówią, czekaj, czekaj, walcz o to, bo warto o to walczyć. Ojeju. No ale kto jest taki niezdecydowany? Co to w ogóle ma być? Kurczę. Jeżeli gdzieś jest związek, który się rozpada, bo jedno z was chce być singlem, ale jest między wami cały czas miłość i cały czas nie ma decyzji, czy brać rozwód, czy nie brać, jest pokazane, żeby walczyć o ten związek. Ale to mówię z założeniem, że tak jest, że jest cały czas miłość między wami. Ale z jakiegoś powodu się nie dogadujecie. Jeśli chodzi o singli, Kochani, to tak jakby było odzwierciedlenie tego, co przed chwilą powiedziałam, czyli niektórzy z was są singlem, których łączy wielka miłość z kimś, kto być może ma już jakiś związek albo małżeństwo. Tu jest pokazane, że będziecie z kimś rozmawiać, są flirty, jest bardzo dużo energii seksualnej, do tego stopnia, że to jest takie cholernie kuszące, ale to kuszące nie przeradza się w związek na razie w lutym. Czyli tu nie ma poczucia takiej stabilizacji. Być może, mówię, ludzie mają inne związki, a nie, wy jesteście singlem, więc wy nie macie związku. Dobra, dobra, to nie dodaję tego. Może oni mają. Jest pokazane, że możecie poznać kogoś nowego, kto szuka kochanki albo kochanka, a ma już żonę, męża. Uważać na to. Uważać na to. Ale jeżeli nie chodzi o to, że ktoś ma coś takiego, to po prostu moglibyście kogoś poznać albo mieć kontakt z kimś, kto będzie was bardzo pragnął, a wy ich, i będzie tu cholernie dużo takiej energii seksualnej, ale z tego nie ma związku. Wy macie być bardziej skupieni, a mniej rozlatani, mniej rozkojarzeni. Wy macie pokazane, uważajcie na rozkojarzenie i macie pokazane, żeby się nie dać wprowadzić, o jak to powiedzieć po polsku? Jezu, dobra, nie wiem, takie skonfudowanie, o właśnie, taki confusion, takie skonfudowanie, że nie wiecie, o co chodzi, nie wiecie, co się dzieje. Nie pozwolić na to, wy macie być cały czas skupieni na czymś. Nie, żebyście się za bardzo tak nie rozlatali, że na przykład nagle zaczniecie zaniedbywać pracę, czy znajomych, czy coś tam, dlatego że tutaj jakieś takie wow jest i zakochaliście się. Czyli zachować taki zdrowy rozsądek też trochę i takie skupienie. Lwiątka! Wy to lubicie szaleć, nie? No nic, patrzymy dalej. Co w pracy u lwiątek? Znowu karta rozkojarzenia mi wypadła. Skupić się. <laughs> Może i w pracy trzeba się skupić, a może trzeba się skupić na pracy, a nie na takim jakimś dziwnym fiurgaczu. Co u was w pracy? Bariera jakaś, blokada. Ale nic złego się tu nie dzieje. Co za bariera, blokada? Może ograniczenia jakieś, być może. Wiecie, jak to wygląda? To wygląda tak, jakby was ktoś ograniczał. Na przykład ktoś zabarykaduje coś, albo gdzieś jakieś ograniczenia na ludzi wrzuci, ludzi, którzy tam gdzieś razem pracują, a ci ludzie i tak będą tańczyć, zadowoleni, tu jakieś balety, jakieś hi, hi, ha, ha, zadowoleni z pracy i w ogóle, a tutaj jakieś ograniczenia, a ludzie szczęśliwi, w ogóle się nie przejmują.
Boże. Dobra. Uważać na romanse z jakimiś szefami czy z jakimiś innymi ludźmi w pracy, ale to tylko tak na marginesie. Jest pokazane, że macie tutaj dużo do powiedzenia, albo macie dobre szefostwo, albo to, albo to, albo tak jakbyście mieli wpływ na sytuację. Macie jakichś całkiem nie najgorszych ludzi w tej pracy, jakieś dobre stosunki z ludźmi, jest pokazana radość, a może będzie tak, że jest na razie jakaś barykada czy blokada, a potem to zostanie uwolnione później w lutym, może takie coś. Bo tu tak jakby ktoś był zadowolony z tego, co się dzieje w tej pracy. No, nie chcę mówić awanse jakieś, bo to oczywiście, że nie dla wszystkich, ale jak jest radość pokazana i jakaś pozycja i jakieś uznanie i osoba taka, no, która jest autorytetem, no to może to i wy będziecie, albo wy będziecie komuś gratulować, ktoś tu będzie coś świętował, ale są bardzo dobre karty. I przyjaźni ludzie w pracy, przyjazne szefostwo, mimo tej jakiejś dziwnej blokady, barykady. Może być tak, że jest u was w pracy, jeżeli to nie wy, co mało podobne do lwa, więc pewnie nie wy, ale jest być może jakaś osoba u was w pracy, która jest zamknięta trochę na kontakt z innymi ludźmi, będziecie ich jakoś otwierać. Może nowa osoba, a może po prostu taka osoba zamknięta, taki introwertyk i będziecie im tutaj pomagać, czy coś takiego, żeby się otworzyć. Ale to w pracy wszystko, no bo mówimy o pracy. Nie ma tu za dużo kart, które by mówiłyby o pieniądzach, czy o pracy takiej, no w sensie pracowania, ale więcej jest właśnie, że ludzie, jacyś ludzie, ale jest radość, jest zadowolenie i jest kontrola nad sytuacją. No, a to jest akurat dobre. Zostawić coś macie i się zastanawiałam, co wy macie zostawić. Tu jest jakaś osoba, albo wy, albo jakaś inna osoba, która wam nie daje jakiegoś szczęścia, nie jest miła, nie jest opiekuńcza. Wy macie coś takiego zostawić. Może to być też wasze rozczarowanie, czy wasz smutek. Być może to jest takie coś. Czyli ktoś ma tu jakąś blokadę, a potem się otwiera na jakąś radość w pracy, czy coś takiego. Na początku ma blokadę i nie wie, jak się zabrać za coś, ale jest pokazane, żeby zostawić jakieś negatywne emocje, nie pokazywać negatywnych emocji, nie pokazywać rozczarowania, bo tu w lutym przychodzi radość i przychodzi przejęcie kontroli nad sytuacją. Dlatego są dobre karty. Zostawić za plecami ludzi nieżyczliwych, ludzi, którzy są jacyś smutni, negatywni, pesymistyczni, tacy, którzy źle by wpływali tutaj na wasze życie zawodowe, ale zostawić też takie emocje w sobie, żebyście się nie skupiali na czymś takim. No. Znaczy, nie sądzę, że to będziecie robić, bo tak jak mówię, tutaj są dosyć dobre karty.
Wiem, że mało zawodowe, ale jak ja mam takie karty, to ja już nic innego nie wymyślę. Radość macie i kontrolę nad sytuacją. No to tyle wam powiem. Co jest do osiągnięcia w tym miesiącu dla lwa? Skupienie. Pamiętacie, jak mówiłam o skupieniu, żeby się skupić na czymś, nie dać się rozkojarzyć. Kochani, wiecie, co was będzie rozkojarzało, jeżeli na to pozwolicie? Poczucie utraconej szansy. Czyli a może mogłam, mogłem coś tam, a może kiedyś coś tam. Co tak no trochę pasuje do tego, co o miłości żeśmy mówili, że tutaj niby się nic nie dzieje, ktoś nie podejmuje decyzji, macie o coś walczyć, ale to nie o to chodzi, żebyście siedzieli i myśleli, och, a może kiedyś, a może kiedyś, tylko żebyście byli skupieni na czymś, na swoim życiu, na swojej pracy, na tym, co jest dla was najlepsze, na tym, co macie tu i teraz. A to, że ta miłość być może kiedyś jest możliwa, no to to jest inna sprawa. Jest możliwe skupienie, rozum, analiza chłodna i pomysły, dobre pomysły i brak rozkojarzenia. A to rozkojarzenie, tak jak mówię, byłoby spowodowane takim, co by było, gdyby. Kochani, wy z każdym znakiem zodiaku. Jeżeli macie barana, baran się albo wycofuje z tego związku, albo jest jakiś problem z zaangażowaniem w związek, albo jest despotyzm, agresja, rządzenie jedno, właśnie nie wiem kto kim. Baran i lew, nie wiem kto kim będzie próbował rządzić. No wy tego nie róbcie, bo to takie despotyczne jest. A baranowi nie pozwolić na to. No Jezusicku, no. Ciekawa jestem, kto by wygrał, jakby baran z lwem próbowały rządzić. Kochani, zaraz w komentarzach barany piszą, baran by wygrał, lwy piszą, lew by wygrał i kłótnie. Jeżeli macie byka, nie ma planu, nie ma planu, to co wy chcecie z nimi zrobić, jak nie ma planu? W ogóle nie wiadomo, na czym to oprzeć. Jeżeli to jest związek istniejący, nie ma naprawiania, nikt tutaj w ogóle nic nie robi, nie ma działania i nie ma zaplanowanej drogi jakiejś na przyszłość. No. O Jezu, bliźnięta. No, wyjście z klatki, wyjście z własnych ograniczeń, wyjście ze związku, który kogoś ogranicza, albo wyjście z sytuacji patowej.
Rak, zwycięstwo, uznanie, takie docenienie drugiego człowieka, komplementy. No i karta zwycięstwa, czyli coś Wam się może udać w tym miesiącu z osobą spod znaku raka. O Jezu, dwa lwy teraz. No, coś się będzie działo, dużo bardzo seksualnej energii. Mężczyzna będzie jakieś gesty wykonywał, objawi się tu, będzie coś chciał. No, bardzo dużo takiej fajnej, romansowej, seksualnej energii i takie pójście do przodu i działanie, dużo działania. Czyli coś się dzieje, nie ma stagnacji. Lew i panieneczka. Panna się może wycofywać trochę, bo to jest też karta panny między innymi. Z komunikacją jest problem. Tak jakbyście się mijali. Mało tego, uważać na manipulację. Nie wiem kto kim, ale i lew, i panna mogliby być do tego zdolni. Nie pozwolić. No i nie robić takich rzeczy. Waga. Miłość, oddanie, uczucie, poczucie bycia kochanym. Bardzo dobra karta dla związku. Skorpion. No, lew się wycofuje tutaj. Albo się ktoś boi, boi się zrobić jakiś krok, boi się w ogóle coś zrobić w kierunku drugiej osoby. Nie ma działania tutaj. Strzelczyk. No, wyjście z poczucia braku, czyli co? Albo w związkach stałych jakaś poprawa finansowa, albo czy tam jakaś inna poprawa, albo ktoś przestaje za kimś tęsknić, bo na przykład ktoś do was wraca i już nie czujecie, że im brakuje, że wam brakuje ich, albo ktoś się z kogoś po prostu wyleczy. No to też dobrze. Koziorożec. Leczenie z jakiegoś złamanego serca i to jest chyba skutecznie dobrze robione, to znaczy wyleczenie z jakiegoś złamanego serca, ale jeżeli były trójkąty, możliwe, że coś będzie zakończone, czyli zamiast trójkąta będzie dwójkąt. Ale leczenie złamanego serca jest pokazane. Być może ktoś przeprasza, a być może po prostu ktoś się wyleczy i pójdzie swoją drogą. Wodnik. Wyjście na jaw oszustwa, kłamstwa lub zdrady, albo ktoś po prostu przestaje sam siebie oszukiwać odnośnie tej relacji. Ryby, nowy początek, nowe życie, nowe plany. Dobra karta dla związku. Karta anielska. Pozwól swoim przyjaciołom sobie pomóc. Poproś o pomoc i przyjmij ją. No, miśki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Jeżeli się Wam to do czegoś przydaje, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!